Dzień dobry kochane, z tej strony Marta Chowańska, M.ake-up Ch.arm. Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj troszeczkę inna forma filmu. To jest głównie na kanał YouTube, choć niewykluczone, że pojawi się też w moich innych mediach społecznościowych, czyli na Facebooku, czy też na Instagramie. Ale to jest taka forma podziękowania i jakby pozdrowienia wszystkich pań, które oglądają mój YouTube, które piszą komentarze, piszą do mnie wiadomości. Dziękuję, że jesteście. I dzisiaj nie będzie to taki mocno techniczny live, ale bardziej takie pogadanki na luzie. Pogadanki na luzie przy makijażu. Mam ze sobą swoją kosmetyczkę, w niej są jakieś w sumie przypadkowe kosmetyki. Zobaczymy zaraz, co tutaj z niej wybiorę. I po prostu będę się z Wami malować, troszeczkę opowiadać i tak właśnie w takiej formie na luzie chciałam Was zaprosić dzisiaj, żebyście sobie ze mną spędziły czas, wypiły pyszną herbatę, czy też kawę, jeśli macie ochotę. U mnie akurat jest wieczór, więc herbatka i zaczynamy malowanie. I zaczynam od dobrego nawilżenia skóry. Moim ulubionym kremem w takich sytuacjach, kiedy moja cera jest taka troszkę tkliwa, wrażliwa, podrażniona, potrzebuję dobrego nawilżenia. Też często przy kuracjach właśnie na trądzik, czy coś się dzieje na buzi, to to jest taki krem, który przedłuża nawilżenie skóry, który ją przepięknie koi. On jest z proteinami, z pszenicą. To jest taki humektantowy krem, który naprawdę genialnie odbudowuje skórę, więc ja sobie go dzisiaj nałożę jako taką bazę pod mój makijaż i za chwilkę będę nakładała podkład. I też odpowiadając na pytania tych z Was, które się pojawiają na właśnie moim YouTube i pytacie o kosmetyki i czasami jak jesteście nowe, to dziwicie się, dlaczego ja używam tylko kosmetyków jednej marki, o co chodzi. I owszem, ja jestem dyplomowanym mistrzem wizażu i stylizacji i tak naprawdę od 11 lat pracuję w branży beauty, pracowałam też jako wizażystka przez wiele, wiele lat. Natomiast od 11 lat jestem też niezależną konsultantką kosmetyczną marki Mary Kay, więc te kosmetyki właśnie towarzyszą mi od początku mojej kariery i ja dość szybko podjęłam decyzję, że nie chcę i nie będę już używać kosmetyków żadnej innej marki, bo znalazłam tutaj wszystko, czego potrzebuję, czego potrzebuje moja skóra. Bardzo bliska też mi się stała filozofia, teraz nakładam sobie podkład, filozofia i wartości firmy i po prostu z czasem podjęłam decyzję, że będę wierna tym kosmetykom, a potem ta wierność i to rozkochanie w produktach przemieniło się w biznes, bo 5 lat temu rozpoczęłam budowanie biznesu z Mary Kay i dzisiaj jestem również dyrektor sprzedaży, czyli tak naprawdę wszystkie kosmetyki, które pokazuję, możecie u mnie kupić, możecie zostać moją klientką, możesz dopasować sobie u mnie produkty, możesz je u mnie kupić, możesz korzystać z mojego serwisu, z moich porad, z moich wskazówek, możesz się ze mną skonsultować. Wszystkie dane są na mojej stronie, która zawsze jest tutaj w opisie do filmiku, ale możesz też zostać konsultantką, dołączyć do mojego zespołu i rozwijać się w Mary Kay i szkolić i uczyć się ode mnie, jak możesz prowadzić biznes sama. Ja zaczynałam od malutkiego biznesu. Dzisiaj jest to bardzo duża grupa konsultantek, bardzo duża grupa klientek. A to, z czym się z Wami dzielę, to jest też moje zamiłowanie do makijażu, zamiłowanie do produktów i taka inspiracja, <laughs> ale możecie być pewne, że poza Mary Kay nie pojawią się tutaj żadne inne kosmetyki, bo ja podjęłam taką świadomą decyzję już ładnych parę lat temu. Ok, teraz nałożyłam sobie na buźkę podkład. On na początku wydaje się być troszkę jaśniejszy od skóry, natomiast on po chwili się będzie idealnie stapiał. Nakładam go moim ulubionym pędzlem, zamiast blenderka właśnie pędzelek i to jest podkład z linii TimeWise, formuła matująca, kolor beige N150, a pod oczy nałożę dzisiaj taki rozjaśniający korektor, żeby dodać skórze troszkę blasku. I też go bardzo lubię rozcierać tym pędzlem, bo on daje taki mięciutki, mięciutki efekt. Także te kosmetyki znam, używam, polecam, rekomenduję wszystkim moim klientkom. Gwarantuję też satysfakcję, czyli złoty serwis, to znaczy, że jeśli dobierasz u mnie produkty i kupujesz je sobie, to masz pewność, że wszystkie są idealnie dobrane, a jeśli z jakiegoś powodu któryś Ci nie przypasuje, to możesz ten produkt zwrócić bądź wymienić w ciągu 14 dni od zakupu. To też jest coś, co bardzo sobie ceniłam kiedyś jako klientka i dzisiaj też sobie to cenię, obsługując moje klientki, bo mam pewność, że macie w kosmetyce tylko to, co naprawdę Wam świetnie służy. I teraz, moje drogie, całą buzię, zobaczcie, delikatnie wyrównałam, ona jest teraz taka świetlista. I teraz całą buzię utrwalę sobie moim ulubionym puderkiem roślinnym. Będę używała pędzla do podkładu mineralnego. To jest puder zmiękczający, taki na roślinnym emoliencie, leciutki, wygładzający, ekskluzywny, o delikatnej, takiej miałkiej konsystencji, która daje właśnie taki jedwabisty efekt na buzi. Także to jest prawdziwy relaks przy makijażu. Cieniutka warstwa, ale można go też nałożyć więcej w razie potrzeby, kiedy potrzebujemy mocniejszego krycia, bo on też pięknie, pięknie przykrywa niedoskonałości. Tak, to jest taki makijaż wieczorową porą, więc właściwie maluję się właśnie dlatego, bo zaraz będę nagrywała szkolenie biznesowe. I to też jest piękne, że mogę pracować z domu i mogę pracować w takich godzinach, jak mi odpowiadają. Bardzo sobie cenię niezależność, bardzo sobie cenię wolny czas. Tego też wymaga mój styl życia, żebym po prostu nie była od do, tylko kiedy po prostu mogę, wtedy sobie pracuję.
I to mnie bardzo cieszy. Teraz mieszam sobie dwa róże. To są róże rozświetlające z naszej kolekcji. Zobaczcie, taki jeden jest jaśniejszy, drugi jest troszkę ciemniejszy. One pięknie odbijają światło. Je sobie mieszam wysoko na policzkach, żeby dodać takiego zdrowego, świeżego rumieńca. W ogóle lubię dużo różu, szczególnie tego jaśniejszego nałożyć na twarz, nawet na nosek, bo on daje taki bardzo kobiecy, promienny efekt. Już odeszłam od takich makijaży, które mają być mocno widoczne, mają być ciężkie, bardziej preferuję takie make-upy lekkie, świeże. No to chyba, słuchajcie, przychodzi z wiekiem, takie <laughs> odmładzające i mocno stawiam na wypielęgnowaną, zadbaną skórę. I to jest właśnie też taki styl Mary Kay. Marka właśnie Mary Kay cechuje się tym, że jest liderem w kwestii domowej pielęgnacji skóry i cała kolorówka też jest bardzo pielęgnująca. Teraz moja ulubiona kredeczka do brwi. Zobaczcie, jak szybko sobie nią mogę wyrysować idealne brewki. Są też takie kosmetyki, które właśnie nie robią mi efektu maski, tylko ta buzia jest taka aksamitna, nawilżona, wygładzona i można sobie też dołożyć w miarę potrzeby w ciągu dnia, czy nawet dokremować buzię, czy właśnie dołożyć sobie podkładu. Użyję jeszcze rozświetlacza w płynie, to akurat jest edycja limitowana. I mamy tutaj piękny, zobaczcie, złoty rozświetlacz. Gdyby któryś z produktów, który oglądasz, nie jest dostępny na stronie, bo tak może być w przypadku edycji limitowanych, to napisz do mnie prywatnie i zapytaj, czy można go jeszcze zamówić, bo niektóre z kolekcji po prostu są czasami niedostępne na stronie, dlatego że już ich oficjalnie nie ma, ale nieoficjalnie czasami <laughs> jeszcze coś się znajdzie. Dobra, na usta sobie nałożę jeszcze balsam regenerujący. Mam taki zestaw, w którym mam peeling i mam balsam. Peeling robiłam już dzisiaj rano, nawet na moim live'ie, na Marta Chowańska Makeup Ch.arm na Facebooku. A balsam nakładam sobie teraz. Pora na szybkie oko. Użyję więcej różu, też tym mniejszym pędzelkiem, żeby troszeczkę precyzyjniej nałożyć kolor. I to jest jaśniejszy ten odcień różu, on się nazywa Darling Pink, to jest prześliczny, taki promienisty, jasny róż z delikatną poświatą. A teraz biorę sobie pędzelek skośny, taki do malowania brwi i nakładam sobie pędzelkiem do kresek odrobinkę bordowego cienia tuż przy linii rzęs.
I delikatnie wyciągam. Zrobimy sobie taką fajną kreskę w bordowym kolorze. Te cienie są po prostu genialne. Zobaczcie, jak łatwo można naszkicować sobie kreseczkę, która fajnie wydłuża oko. No i taki bordowy kolor w jesiennym klimacie. On też się pięknie właśnie komponuje z różem, jak również z tęczówką piwną albo zieloną. Właściwie pasuje do każdego, ale szczególnie piwne i <laughs> zielone tęczówki będą pięknie wyglądały. Właśnie miało być pogadanki, miało nie być tak technicznie ale wiecie, ja zawsze muszę mówić o makijażu, bo to jest po prostu coś, co uwielbiam i kocham się dzielić tą wiedzą. O, zobaczcie, sobie lekko wyciągam. Też fajnie jest malować cieniem kreski, bo wtedy mamy dużo większe pole manewru i ewentualne błędy można łatwo poprawić, czy nawet rozmazać, wyciągnąć sobie tą kreseczkę. No i tak naprawdę to jest cały makijaż oka, czyli tylko róż i cień. Ale ważny jest akcent na rzęsy i zastanawiam się, który tusz wybrać, bo mam tutaj pod ręką aż trzy moje ulubione tusze. Pokażę Wam szczoteczki. To jest Lash Intensity, która jest taką dużą, puchatą szczoteczką, która daje efekt sztucznych rzęs, dosłownie takich jak ta szczotka. Mamy Fanoramę, czyli tusz, który ma z kolei szczoteczkę silikonową, taką lekko obłą, to się nazywa obłą. I końcówka jest taka z takimi ząbkami, które dają właśnie taki panoramiczny efekt. No i mamy jeszcze Lash Love Lightening, czyli tusz ze szczoteczką w kształcie banana, taką malutką, która z kolei bardzo ładnie wydłuża i rozdziela rzęsy, więc właściwie każdy z nich jest świetny. Ja chyba dzisiaj użyję tego Intensity. Zrobię sobie rzęsy na bogato. <laughs> Rzęsy na bogato, czyli mocno pogrubione, mocno przyczernione, gęste i puszyste, bo on też daje rzęsom nieprawdopodobną miękkość. One są jak doklejone po prostu, takie kępeczki. Zobaczcie, jak pięknie wyciągnął rzęsy. Nie trzeba sobie doklejać sztucznych. Ok, górne rzęsy wytuszowane, dolne zostawię sauté dla jeszcze większego kontrastu. I teraz, moje drogie, coś na usta. To może być na przykład taki cielisty, delikatny błyszczyk. To jest w ogóle taki makijaż po domu dzisiaj. Więc taki leciutki, karmelowy błyszczyk soft nude pięknie wygląda. Albo coś mocniejszego, na przykład Berry Delight. I to jest z kolei kolor taki bardziej intensywny.
Potrzebuję lusterka, żeby zrobić to równo. To jest super wygodny aplikator. O, one zmieszane wyglądają naprawdę ładnie, te błyszczyki. I bardzo je lubię za to, że się nie kleją i nie rozlewają poza kontur warg, czyli nawet jak sobie nałożę bez konturówki, bez szminki, to one się trzymają super. I właściwie mój taki relaksacyjny, naturalny, kobiecy makijaż gotowy. Czy Mary Kay to są kosmetyki dla każdej kobiety? Nie. To są kosmetyki dla eleganckich kobiet. To są kosmetyki dla kobiet, które cenią sobie klasę, cenią sobie szyk, naturalność, elegancję. Więc jeśli to nie Twoje klimaty, <laughs> to może to nie jest, to może nie są produkty dla Ciebie. Oczywiście mówię to tak trochę przekornie, ale faktycznie tak jest. To są kosmetyki, które mają pewną klasę, pewną jakość, która będzie odpowiadała paniom, które właśnie uwielbiają taką elegancję, taki szyk, taką trochę nonszalancję, lekkość, wspaniałe komponenty i takie wykończenie po prostu gładziutkie, jedwabiste. To jest to, co ja uwielbiam. Uwielbiam ten komfort noszenia. To jest trochę tak jak z materiałami, które nosimy. Jak mamy na sobie coś wygodnego, miękkiego, przyjemnego, przewiewnego, naturalnego, to czujemy się pięknie. Właśnie jeszcze schodząc niżej na dekolt, dołożę sobie troszeczkę, słuchajcie, na sam koniec tych kropelek światła, które Wam pokazywałam już na policzkach. Dołożę sobie najpierw na dłoń, potem na pędzel, ten sam co był do pudru, a teraz na dekolt. I to też wygląda przepięknie. Zobaczcie, jak pięknie to odbija wtedy światło. Można sobie też w ten sposób aplikować na policzki, chociaż na twarzy wolę go nakładać po prostu paluszkami dłoni. Moje drogie, dziękuję, że obejrzałyście ten filmik. Mam nadzieję, że takie luźne spotkanie, taki relaks przy makijażu też Wam się podoba. Także proszę dajcie znać, jaki film chciałybyście, żeby pojawiał się na moich mediach społecznościowych, na jakim kanale, jakie tematy, jakie makijaże, o czym chcecie rozmawiać, jakie tematy chcecie poruszać. Bardzo, bardzo będzie mi miło, bo wtedy będę miała pomysły na kolejne treści dla Was. A tymczasem ściskam Was, pozdrawiam, całuję. I jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.